Mili Państwo, przywitajmy wielkimi brawami zawodników, sztab szkoleniowy oraz oczywiście kibiców Jastrzębskiego prestiżowego, szlagierowego pojedynku. Odpali Energia, jak wiemy, nie tylko przy tych klasykach i szlagierach, ale zawsze wstajemy ze swoich miejsc, aby oklaskiwać najlepszych. 24 Szymon Bieniek, 26 Rafał Szymura, numer 95 to Jakub Masyra. Trenerem jest pan Dragartini, któremu pomaga. Można nazywać ten mecz szlagierem, bo na pewno takim jest.
No tak, na pewno szansa była na wygranie. Traciliśmy punkty seriami, co nie może się zdarzać. Musimy to wyeliminować, ale pokazaliśmy, że potrafimy grać na wysokim poziomie. Myślę, że to niuanse decydują o tym, kto wygrywa i dzisiaj to jest Jastrzębie, ale mam nadzieję, że w następnym meczu to będziemy my. Jedna, dwie piłki robią różnicę i gdzieś tam w czwartym secie przechyliliśmy szalę na swoją korzyść. W tiebreaku odskoczyli nam przy zagrywce Jurka, który się wściekł i tak to się skończyło, więc pracujemy dalej. Na pewno mamy nad czym pracować, ale też już jesteśmy na dobrej drodze, żeby wygrywać.
Dzisiejsze spotkanie myślę, że mogło się kibicom podobać. Było takie, jakie oczekiwaliśmy, czyli mnóstwo walki, mnóstwo mocnych zagrywek po jednej i drugiej stronie, wymiana ciosów. Taki mecz był. Najważniejsze dla nas, że wygrany. Dzisiejsze spotkanie nie było najlepsze w naszym wykonaniu. Mówiliśmy sobie to w trakcie spotkania, że gramy średnio. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że możemy znać na znacznie wyższym poziomie. Tym bardziej to cieszy, że udało się zostać w grze i przechylić szalę na naszą korzyść.
Dla nas trudny mecz to było, bo graliśmy 2 dni temu we Warszawie. Za 3 dni gramy kolejny mecz w Champions League, czyli nie ma dużo odpoczynku, ale no okej, jestem zadowolony, że udało się wygrać. Szkoda, miałem wysoką piłkę w czwartym secie, nie skorzystałem punktów i przez to do tiebreaka doszliśmy. Szkoda, trochę tego żaluję, tego punktu, ale okej, no po długiej dobie zagraliśmy tiebreak widzimy, że też można tiebreak wygrywać na pewno. I no tyle, teraz odpoczywać, jutro mamy jakiś trening, może siłownię i za 2 dni kolejny mecz z Roeselare w Champions League, gdzie znowu chcemy wygrać, i abyśmy trzymali pierwszą pozycję w grupie.
Graliśmy o to, żeby wygrać bez względu w jakim rezultacie. Niestety się nie dało to dzisiaj, ale myślę, że też pokazaliśmy dobrą siatkówkę. Traciliśmy co prawda seriami te punkty, co musimy wyeliminować, żeby wygrywać z takimi przeciwnikami. Ale myślę, że mecz mógł się podobać i naprawdę było na styku. Detale o tym zadecydowały, kto wygrał. Mam nadzieję, że następnym razem to będziemy my.
Mi się wydaje, że wszystko było w tym meczu.
<clears throat> Ale generalnie uważam, że to był bardzo dobry mecz walki. Może i nie jest tam na jakimś super, super poziomie, ale uważam, że chłopaki ze Skry po prostu wywierali niesamowitą presję na zagrywce na naszych przyjmujących i prawie w ogóle się nie mylili, więc naprawdę trzeba pochwalić naszych chłopaków, naszą linię przyjęcia, że jednak dali radę. I cieszymy się z tego, że to my wygrywamy, wywozimy stąd te cenne 2 punkty, bo wiadomo, gramy, co chwilę gramy i tak było, widać, że dzisiaj zespół był podmęczony trochę, no ale cóż, takie jest nasze zadanie.
Well, this kind of game, yeah, we can say that we could beat them 3-0. They will say that they could beat us 3-0, because it was always in the end of the set tough. It was like depending only from 1-2 points. It was, of course, these kind of games are the best to play. Like it's full house here. The public is really supportive in Hala Energia, and it's good to enjoy these kind of matches. But of course, we came today to win. Also in classification, we needed this win to be closer to Jastrzębie. But today, like this, we have to swallow it and prepare ourselves for the next tough match, which is going to be against Resovia on a few days. Well, yeah, I think they already felt like they can take this 3-1 and 3 points home, but we fought a lot, and we took this victory in the fourth and fuck. In the fifth, yeah, I felt this we were so ready to take this fifth set as well, but it's like this, it's volleyball, it's sport.